Hej, tu Cyfrowe Złoto. Dziś mamy dla Was błyskawiczny przegląd najważniejszych wydarzeń z rynku kryptowalut i tradycyjnych finansów z ostatnich 3 dni. Zaczynamy. Bitcoin osiągnął nowy rekord, przekraczając poziom 112 tysięcy dolarów amerykańskich. Obecnie jego cena oscyluje wokół 110 tysięcy dolarów amerykańskich, co oznacza wzrost o ponad 8% w ciągu tygodnia. Wzrost ten wspierają pozytywne nastroje na rynku oraz rosnące zainteresowanie instytucjonalne. Na rynkach tradycyjnych obserwujemy spadki. Dow Jones, S&P 500 i Nasdaq straciły około 2,5% w ciągu tygodnia. Inwestorzy obawiają się nowych ceł zapowiedzianych przez prezydenta Trumpa. 50% na produkty z UE i 25% na iPhony produkowane poza USA. Trump Media and Technology Group planuje pozyskać 3 miliardy dolarów na inwestycje w kryptowaluty, w tym bitcoina. Środki mają pochodzić z emisji akcji i obligacji zamiennych. To kolejny krok w kierunku uczynienia USA liderem w dziedzinie aktywów cyfrowych. Wraz ze wzrostem wartości bitcoina rośnie liczba fizycznych ataków na posiadaczy kryptowalut. Eksperci do spraw bezpieczeństwa zalecają zwiększoną ostrożność i odpowiednie zabezpieczenia, aby chronić swoje aktywa. W nadchodzących dniach kluczowe będą wyniki finansowe Nvidii, które mogą wpłynąć na nastroje na rynku technologicznym. Investors Business Daily, publikacja danych o inflacji, Core PCE w USA, istotna dla decyzji Fedu. Rynek kryptowalut pokazuje siłę, ale tradycyjne finanse stoją przed wyzwaniami. Bądźcie czujni i śledźcie najnowsze informacje z cyfrowego złota. Jeśli podobał Ci się ten przegląd, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.